Ole kurwa!
No ty mnie
No weź bez loga zaraz.
Ja pierdolę, takie gówno jesteś, kurwa.
Ole kurwa! No ja pierdolę! Dawaj mu trefy, już ci pomagam.
Essa!
Kurwa. Fineasz,
O kurwa!
Zajebałem mu klepa!
Dobra, finasz, kurwa. Trefy drugi dostał.
Napierdalam, kurwa!
Dawaj trzeciego, kurwa.
Kurwa, nie ciachnął, kurwa, rudy.
Dostał trefę.
Ojki, kurwa.
Klepnij ktoś!
Dawaj mu trefę, kurwa.
Wyjebałem!
Dawaj tego.
Zajebałem! Mogę stepnąć do ciebie?
Obecnie zabiłem chłopa.
Przeszedłem przez spawna.
Uzi Clicker.pl, kto to jest?
Ty padłeś czy
A i to jest Malti.
Malti.
Ja mam 3 sekundy jakiegoś laga.
O kurwa, pomóżcie. Steve'ek, Rudy kurwa zabijmy, Rudy za tobą, uważaj.
Knoknij, knoknij.
Pierdoli zera. Ej kurwa, Rudy mnie zabije.
Daj, pomagam.
Pomóż, pomóż.
Zajebałem.
Kurwy są zajebiste.
Minus 100 na minus 200. Aż ty kurwa nie pamiętam, zrobię, żeby pójść tam.
Wy sobie ogarnijcie jakiś seta, czy tam zabicie Steve'ka, a ja będę za 5 minut.
Fura?
Auto. Ej, Lewo, lewo!
Auto prowadzi. Ej! Kurwa! Mały! Ty, Magiera jakieś zdjęcie wyjebane mam.
Nie. Ja się rozjebałem, mam lag trochę.
No to przyjdź tu młody jeszcze raz.
No i idę, no, ale to musi mi dać meczyk.
Ja luknąłem, więc CH to mi się zmieniło. O, jestem tu. Gdzie ty jesteś? CH1 jestem.
Ja myślałem, że się przesiadać.
Nie mam set, knokuj. Lizał 3 refy, debil.
Jak? Ja pierdolę, mam 4 serca. Polizał. Ja...
Chłopie mi 15 minut gonią psy bez życia.
Zajebałem mi kratkę jednokratkową. Ej, to oni mają ten.
Nie, chłopak. Jakaś mielonka napierdala, polizał. Kurwa, 4 refy lizał.
Potrzebne są nasionka drzew i potrzebne są nasionka, w sensie sadzonki zwykłe.
Czemu ich bić nie możemy?
Ja pierdolę. Nie wiem, ten serwer jest popierdolony jakiś, kurwa.
Co jest kurwa? Ale kili by tu było.
Macie coś na gildię?
Czy ten serwer zjebnięty?
Czy coś?
To jest nie tak z tym serwerem!
Ale to oni zestakowali się.
Oni pewnie mają jakąś ochronkę odbicia się za założenie gildii.
jebane.
Rudy, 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 mury, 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 ja nie mam nic.
Ej, kto to nie, to ja jestem, to jestem, to nie bij.
A, to ty! O kurwa!
Ja pierdolę.
Skoblujcie, skoblujcie, dobra.
Ej,
Czekajcie. O, let's go!
Czemu uciekajcie?
Kurwa, Blok prawie nie dojebałeś się na serce miałem. Ja pierdolę.
No bo patrz, kurwa, jakiś typ spierdala z
Koblujcie, koblujcie, koblujcie!